Dobra, lecimy z Belgią. sto osiemnaście punktów, jak możecie zauważyć. Verstappen prowadzi w mistrzostwach, Gasly jest drugi, ale Alfa Tauri zaczyna spadać, spadać mocno z rowerka, bo ich osiągi lecą w dół. Mercedes teraz jest e, najlepszy, jeśli chodzi o bolid i oni teraz nadrabiają. My spokojnie na P sześć, zobaczymy, co druga połowa sezonu przyniesie. Dobra, trzeba hamować tutaj. Ja już, ja już chyba teraz muszę hamować, żeby wyrobić do T jeden. D R S jest tak O P w tym bolidzie. On się rozpędza do trzystu pięćdziesięciu. Już na prostej startowej. Ale chyba trzysta tam było na liczniku. Dobra, gitara. Ten bolid jest mega szybki na prostych. Teraz. Leci Delta.
Okay, test complete, and that was a very good job
czterdzieści siedem. Dobra, wróć do garażu, opuszczamy.
indeed.
Lecimy z kwalifikacjami.
We got a lot of valuable information out of that.
Powiem wam, że w tym sezonie naprawdę ciężko tego Williamsa ulepszyć. To już jest po połowie sezonu i dalej ten Williams jest gdzieś tam z tyłu. Ciężko nadrobić.
The session has drawn to a close, so let's review our top three.
P osiem. osiem dziesiątych straty. Red Bull pierwszy.
Perez, Norris, and Daniel Ricciardo. And that's it, practice is officially over.
George. O, pochmurnie. Kwalifikacje. Ale nie będzie deszczu. Dobra, to wpierw na medach. Alfa nawet mnie dogoniła. sześćdziesiątych straty do Russella. Po dwóch sektorach. Na Węgrzech P sześć.
dziewięćdziesiątych straty. No, medy z kamienia. Dobra, na razie średniawa, ale to na medach. Wyjeżdżamy na softach w takim razie.
All clear the garage, please. Car ready to...
Lap na softach. Nie mogę z tym T jeden. No to jest niesamowite. Próbujesz hamować wcześniej i dalej za późno. <laughs> Nie mogę się przyzwyczaić, że tym bolidem trzeba hamować dwieście metrów wcześniej. Ale problemy, kłopoty Najmana. Solidne okrążenie. Nie ukrywam. cztery sekundy na minusie. Ładnie. I dwie dziesiąte do zyskania w szykanie. Może być nawet jeden trzydzieści dziewięć. Uhuhu, trzy dziesiąte. P trzynaście. W końcu chyba jest szansa, że wyjdziemy z Q jeden. P trzynaście, super, wchodzimy. Sekunda trzydziesiąte straty do Mercedesa, no kurde, no. Coraz więcej tracimy. Co? Kurde. Nie wiesz. Ale szkoda. Stro. No pstro.
trzydzieści dziewięć, sześć. Aj! No nie tak, nie tak. Dwa unieważnienia. Kurde, byłoby P trzynaście.
With the race minutes away from starting, here's what today's grid rundown looks like.
Grid.
Young superstar Max Verstappen starts from pole position, and it's Valtteri Bottas that completes the front row.
Verstappen pole, okej, dziwne. Nie, nie, Lucy, akurat mi się nie chce.
Moving on to the rest of the grid, we have Perez, Norris, Lewis Hamilton, and Gasly, Ricciardo, Leclerc, Sainz, and Nicholas Latifi, Ocon, Tsunoda, Lance Stroll, the Black Mamba.
Where's Norris? Gasly. Okej, Mercedes nie aż taki mocny. Okej, P czternaście. Na medach chyba lepiej, nie? Startować. Tak mi się wydaje. Chociaż nie, dam sobie softy. Jednak, dobra, inaczej do tego podejdę wyścigu. Cudem mi koła tam nie urwało. Kurde. Zablokowali. Mazepin! Kurde, Tsunoda.
No issues with tyre wear for now. Keep taking care of them.
To są dymy. Potężne.
Ło. Słońce mnie mocno ślepia. Boże. <laughs> Nic nie widzę.
Brilliant. Nice move.
Teraz zaczęło mocno świecić, wyszło spoza chmur. Wcześniej to nie, pochmurny cały dzień, z deszczem. Teraz słońce.
Siemka.
O matko.
D R S will be enabled this lap. You can use it when within one second of the car ahead and in the D R S zone.
Robimy Leclerca na prostej. Ale przewaga prędkości. Gasly co spowalnia. No z przodu Mercedesy też, ty Red Bulle dublet w ogóle. jeden dwa. Odjechały sobie w siną dal. Gasly teraz też odjechał, nie wiem, jakoś dziwnie te boty tu jadą. Boty tutaj na jeden pit jadą, więc ciężko będzie cokolwiek zrobić strategicznie.
We're approaching the pit window. You'll be on the hards. Green flag.
Znowu żółta flaga z tyłu. Teraz Alfa wyspinowała. Oraz Sainz nie ma D R S-u. To jest problem. To jest big problem. Ricciardo bardzo mocno odjechał.
Tylko trzecim. Kurde.
Good, good job, nice overtake.
Ale nie dojedziemy do Ricciardo. Mi odjedzie w drugim sektorze mocno. Boże, co to za baletnica z tego bolidu, ja pierdzielę. Jezus Maria. Lepiej za Sainzem jechać, bo ja nie mam szans. Nie mam D R S-u. Ricciardo zjechał, Gasly zjechał, my zostajemy, bo ja nie wiem, co tu będzie się działo. Dobra, let's go na medy.
Go, go, go.
Gasly już mnie wyprzedził, cholera.
Okay, you only have to stop once now. One stop left.
Oni, oni chyba utkną, mam nadzieję. Tuż przed Sainzem. Nie no, Alfę wyprzedzam, bo Alfa nie ma D R S-u. Cholera. Ma D R S, jednak Alfa. Super. No i super. Powolniła ta Alfa, Gasly'ego i Ricciardo. A, jest Rocky. No i mamy D R S, pięknie. Russell jeszcze zostaje.
Dwa bolidy przede mną na hardach. Ideolo. Dobrze, George. Dobrą robotę robisz. Broń się, George. Dzięki.
George is coming in for his stop.
On jest mocarny na prosty.
Okay, some information on Sainz. They're slowing down. It seems like there's some kind of problem with their car.
Nie mam D R S, no szkurwica. Cały R S zużyć. Kurde, jakim cudem Gasly tak odjechał tutaj? No i koniec zabawy. Koniec challenge. W takim razie. No P osiem mam pewne. Ale P siedem jeszcze jest do zrobienia. sześć już odjeżdża. Odjechało tak naprawdę.
We're approaching the pit window. You'll be on the softs.
Dobra, puścimy Ricciardo. Ja się pociągnę za nim. Zobaczę, jak tempo będzie. Jak będzie za szybki, to postaram się go wyprzedzić.
Okay, we've lost a position. That's us down a place. Caution, caution.
O, Gasly out. Nie. Tam z przodu. Więc bądź McLaren. McLaren, Norris.
Nie chciałem to w taki sposób, ale pewnie będzie miał winga uwalonego. Że odpuści. No nie chciałem tak, żeby miał winga uwalonego. Serio nie chciałem. No szkoda, Daniel, szkoda.
We're gonna box this lap. Push hard on the in-lap. You've lost some time to the car behind.
trzy sześć do Gasly'ego. cztery cztery do Latifiego. Trzy lapy. Dobra, kontrolowanie tempa jest dobre. Latifi się nie zbliża praktycznie. Coś tam odrabia, ale za mało. Uff, dwa lapy, będzie P sześć. Kolejny P sześć. Już myślałem, że na tym etapie sezonu będę walczył o zwycięstwa. Ale jest jak jest.
The gap to the car ahead is six point five seconds.
No i spoko, może być, ale liczyłem, że będzie więcej. Więc w miarę okej, w miarę okej.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
Kolejne osiem punktów. Czołówka odjeżdża, więc o mistrzostwo raczej nie powalczymy. Jeszcze miałem nadzieję kilka wyścigów temu, ale teraz jak patrzę, że tak wolno ten rozwój bolidu idzie, no to będzie ciężko.
A difficult race then on one of the all-time classics. Red Bull are our winners today. Pull further ahead in the standings.
Gasly jeszcze się trzyma na tym drugim, bo cały czas punktuje, mimo tego, że Alfa Tauri już jest daleko w osiągach.
Meanwhile, good work from Aston Martin this weekend, who pushed themselves further up the order. I'm equal parts exhausted and elated.